Siema, z tej strony Seba z kanału Piłkarskie D N A i w dzisiejszym materiale omówię dla Was temat Tottenhamu, który od poprzedniego sezonu zaliczył dosyć mocny regres. Dlatego postaram się w tym filmie znaleźć przyczyny tak, takiego spadku formy kogutów, więc zapraszam Was wszystkich do oglądania. W sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym Tottenham zakończył rozrywki Premier League na wysokim, piątym miejscu gwarantującym grę w Lidze Europy. Gra ofensywna oraz świeża filozofia Ange Postecoglou dawała fanom Spurs ogromne nadzieje na potencjalne trofea, którzy fani domagają się od bardzo dawna. Natomiast w obecnym sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć po trzydziestu dwóch kolejkach drużyna zajmuje dopiero piętnaste miejsce, a co warto dodać, zespół zanotował aż siedemnaście porażek. Pierwszą przyczyną, która mogła spowodować spadek formy, mogą być odejścia, jakie naszły w letnim okienku transferowym. To Eric Dier, który po wypożyczeniu do Bayernu Monachium zakończył definitywnie przygodę ze Spurs. Ivan Perisic wrócił do Chorwacji, a dokładnie do Hajduka Split. Ryan Sessegnon i Japhet Tanganga bez perspektyw w drużynie i potrzebowali zmian. I Hugo Lloris oficjalnie zakończył karierę w tym klubie, zostając legendą, gdzie przez dwanaście lat strzegł bramki Tottenhamu. W miejsce odchodzących zawodników do drużyny dołączyli między innymi Dominic Solanke z Bournemouth za sześćdziesiąt cztery miliony euro, Archie Gray z Leeds za czterdzieści jeden milionów euro i młody talent ze Szwecji Lucas Bergvall. Niestety żaden z nowych zawodników nie spełnił oczekiwań. Solanke doznał kontuzji w pierwszym miesiącu sezonu, Gray potrzebuje czasu na adaptację, więc brak realnych wzmocnień w środku pola i defensywie zaczął się mścić już od pierwszych kolejek. Największym ciosem dla Spurs była ogromna fala kontuzji. Na przełomie stycznia i lutego aż dwunastu zawodników było niedostępnych. Guglielmo Vicario, złamana kostka, Destiny Udogie, uraz ścięgna udowego, James Maddison, przewlekłe problemy z kostką, Cristian Romero, uraz pachwiny, Heung-min Son, uraz kolana plus absencja na Pucharze Azji, Richarlison, urazy mięśniowe, Brennan Johnson, uraz przywodziciela, Pape Matar Sarr, kontuzja plus udział w Pucharze Narodów Afryki, Bissouma, zawieszenia i urazy, Rodrigo Bentancur, uraz oraz zawieszenie za komentarz wobec Sona, ale do szczegółowego opowiadania o tym przejdę później. Podsumowując ten podpunkt, to z takimi brakami kadrowymi trudno było oczekiwać stabilności. Postecoglou musiał w wielu meczach wystawiać rezerwy i zawodników z akademii. Przechodząc do następnego podpunktu, to drugą potencjalną przyczyną tak kiepskiej gry tego zespołu mogła mieć taktyka oraz mentalność.
Ange Postecoglou zapisał się w pamięci kibiców dzięki ofensywnemu, odważnemu stylowi gry. W poprzednim sezonie to działało, jednak w obecnych realiach z rozbitą defensywą i rezerwowym składem taktyka high press i otwarta gra stały się dla nich pułapką. Są jedną z drużyn, która traci dużo goli w lidze, nie są w stanie utrzymać tempa przez dziewięćdziesiąt minut, widać u nich brak liderów mentalnych, gdzie w konsekwencji zespół często traci bramki w końcówkach meczów. W dodatku zarząd nie wzmocnił odpowiednio kluczowych pozycji. Tottenham nadal nie ma klasowego defensywnego pomocnika z prawdziwego zdarzenia. Następną potencjalną przyczyną, przez co Tottenham jest w takim miejscu, a nie innym, mogą być problemy pozaboiskowe. W listopadzie doszło do szokującej sytuacji. Rodrigo Bentancur został zawieszony na siedem meczów za rasistowski komentarz wobec kolegi zespołu Sona. To uderzyło w atmosferę w szatni i pokazało, że Spurs mają też problemy pozaboiskowe. Z kolei fani zaczęli tracić cierpliwość co do obecnej formy drużyny. Media społecznościowe pełne były haseł typu Postecoglou out, a niektórzy dziennikarze sugerowali, że Australijczyk może nie dotrwać do końca sezonu. Pomimo katastrofalnej postawy w lidze, Tottenham zaskakująco sobie dobrze radzi w Lidze Europy. Niedawno w ćwierćfinale pokonali Eintracht Frankfurt jeden do zera. Gola strzelił powracający po kontuzji Dominic Solanke. Być może awans do półfinału to takie światełko w tunelu, które przez zdobycie trofeum uratuje sezon i posadę Postecoglou na stanowisku. Ale czy to wystarczy, żeby ten sezon nie był jeszcze stracony? Tego dowiemy się na koniec sezonu, więc możecie się podzielić w komentarzu, co sądzicie o pracy Ange Postecoglou w Tottenhamie, czy klub powinien zainwestować mocniej w letnim okienku i jakie pozycje wymagają natychmiastowych wzmocnień. A na koniec, jeżeli Wam się ten film spodobał, to możecie zostawić tutaj łapkę w górę oraz subskrypcję w celu docierania naszego kanału do większej liczby odbiorców. I do zobaczenia w następnym odcinku. Piona!